Hej! Daj mi wiarę! Ha! Yo. Mikrofon w dłoni, serce bije rytmem. W tle zgiełk miasta, znowu coś się kryje. Patrzę w lustro, widzę zmęczoną twarz. Codzienność dobija, wciąż brakuje mi sił. Znasz marzenia jak liście, jesienią opadły. Wątpliwości w głowie mocno mnie dopadły. Chcę poczuć, że mogę, że dam radę to unieść, że cel nie zniknie, choć czasem ciężko ucieszyć. Daj mi wiarę, jak promień słońca przez chmury. Daj mi wiarę, bym mógł przeskoczyć te mury. Daj mi wiarę, gdy światło gaśnie w mroku. Daj mi wiarę, bym wstał i zrobił to w kroku. Ludzie gadają, że się nie uda, że za późno, że to tylko miraż, że jest już za luźno. Ale ja czuję ogień, choć czasem przygasa. Potrzebuję iskry, co mnie z marzeń nie zdradza. Wierzyć w siebie to trudna sztuka, gdy tyle razy życie mi w kolano puka. Ale każdy upadek to nowa lekcja, wiesz? Trzeba podnieść głowę, wciąż patrzeć w ten deszcz. Daj mi wiarę, jak promień słońca przez chmury. Daj mi wiarę, bym mógł przeskoczyć te mury. Daj mi wiarę, gdy światło gaśnie w mroku. Daj mi wiarę, bym wstał i zrobił to w kroku. Niech ta melodia poniesie wiarę w dal, że jutro będzie lepiej, choć dziś czuję żal. Daj mi znak, że warto wciąż dążyć do celu, że każda porażka to tylko etap wielu. Więc jeśli czujesz to samo, podnieś rękę w górę. Niech ta